E, witam was w moim let's playu z gry Broken Sword The Sleeping Dragon. I będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. E, tak. Zakończyliśmy e, e, w mieszkaniu tego hakera. Mm, no i e, w poprzednim odcinku gadaliśmy przez telefon, on wiadomo nie żyje, ten haker. E, musimy mm, chyba, nie wiem, pójść za tą babką, co do nas strzelała, mam soczek, także rozpoczynamy let's playa, dobrze. Tutaj dzwoniłem ostatnio.
Perhaps I should make a call.
No nie, już nie. E, dobra. Mm. Czekajcie, wiecie co? Chyba jeszcze ściszę na wszelki wypadek e, e, ten e, ustawienia na wszelki, żeby, żeby nie było. E, dobra. E, praktycznie teraz zauważyłem w soku, że muszę dzień po dniu nakręcać, bo wrzuciłem wczoraj wszystkie, które nagrałem. Także bardzo ekspresowo mi to idzie. No dobra, no ale co? Będziemy... Musimy coś zrobić. To tak, to ja nie wiem, no. To my mamy... Aha, tutaj. To popróbujemy jeszcze...
I could have hit buttons at random, but getting the combination that way would have taken weeks.
No dokładnie. To musimy znaleźć być może w tym komputerze... E... Jakie dziecko za oknem się drze. E, <laughs> no dobra. Wyjdziemy stąd. Jesteśmy w łazience. W pokoju, w którym nie byliśmy. Zajrzymy do zlewu.
The wash basin was surprisingly clean.
Tak, czyli czy, czyści łazienkę? Nie, jest chyba dobrze. Dobra. No to tak, tu mamy łazienkę, kibelek.
I'd always dreamed there were men out there capable of cleaning the toilet, but he wasn't one of them.
Aha, <laughs> no fajnie. Tu mamy bidet.
Some things I just didn't need to examine.
No, niezbyt apetyczna, jaki jest soczek właśnie. <laughs> No dobra. O, stanik kobiecy tutaj wisi. Z domu faceta? No. No chyba, że się przebiera. Uuu. Nigdy nic nie wiadomo. No ale dobra. Do okna możemy podejść? Nie. Czy tutaj coś możemy zrobić? Nie. No dobra, no to wychodzimy stąd. Dobra, łyczek. <clears throat> Dzisiaj mi gardło na szczęście nie boli. Mamy jakiś obrazek.
The picture was a pleasant touch. Another Steve Jobs original.
Mhm, czy jakieś jabłuszko dziwne. Mamy kolejne drzwi.
Tu jest... Aha, to jest ten pokój, w którym tak jakby dostaliśmy się tutaj. Czyli no co, nie ma, nie ma tutaj co szukać jak na razie, bo chyba tutaj wszystko przeszukaliśmy. No dobra, to w ogóle jakiś plakat tam jest w ciemności, nie wiem, czy będziecie widzieć go. No dobra, mam nadzieję, że już teraz gra nie będzie mi przygłuszać i w ogóle będzie w miarę w porządku. Jak nie, no to się wkurwię nieźle. Bo już kombinuję chyba z trzeci odcinek kręcę, to jest zawsze coś z dźwiękiem nie tak. Co mi tutaj, coś tutaj mi się wyświetliło? Nie, zdawało mi się. Tutaj możemy przejść? Nie, nie możemy. Dobra, tu mamy kolejne drzwi. Jestem do czego?
The door was securely locked.
E, drzwi są zamknięte, no to spróbujemy, nie, ołówkiem się włam. A, może tą kartą znowu legitymacyjną.
No way was I doing that.
A czemu? Nie wiem, ołówkiem?
There was no reason to try that.
E, łuską?
That wasn't a good idea.
No to podsłuchamy może.
I couldn't hear anything.
Mhm. No dobrze, no to... Wiecie co, ja mam wrażenie, że już chyba musimy wyjść... E, kobieto, weź już się. E, po prostu chyba stąd wyjść i chyba potem się, nie wiem, wracamy. E, tutaj, żeby ten safe otworzyć. Ja nie wiem, kurczę, no bo ja już tutaj nic innego nie widzę specjalnie. Czekajcie, może jeszcze się tutaj coś będzie. Trochę mi ciemno jest, bo słońce świeci. Dzisiaj ładna pogoda, no ale dobra, wyjdziemy. Może trzeba zejść na dół. Tak, dobra, i schodzimy na dół. Więc coś na ulicy może. Aha, musimy jeszcze ją kierować na dole. Dobrze. Tutaj są drzwi, a tutaj jest... No to zejdziemy, zobaczymy tutaj. Podsłuchamy.
Nothing but silence behind the door.
No to wchodzimy.
I couldn't open the door.
Świetnie. No dobra, no to schodzimy znowu na dół. No, Niko, no, dziękuję. Chodzimy na dół. Mm. Mamy ze sobą jakieś kosze ze śmieciami. Zobaczymy je.
It was a typical trash can. When in doubt, search the trash.
Przebadamy. <laughs> Śmieciarę się znowu pobawimy.
But there was nothing of interest.
Nic ciekawego. Dobrze, mamy kolejny kosz.
There had to be a clue around here somewhere. But not in there.
Tutaj nic. O, to jest jakaś gazeta, najpierw ją zobaczymy.
It was just an old sheet of newspaper.
Może się przydać, weźmy ją lepiej.
But you never know what might come in handy.
Dokładnie. E, mm, mi się zdaje, czy piersi Niko się ruszają, jak chodzimy? Tak, ruszają się. Uuu. Wygląda to w miarę naturalnie. O, możemy przejść przez mur, ale zanim y, tam przejdziemy, to jeszcze się tutaj rozejrzymy. Wiecie, żeby... Y, a w ogóle przeczytamy tą gazetę. Y, jeżeli się da, oczywiście. Aha, nie da się. No dobra.
No to tak, e, tutaj się roze... O kurczę, to będzie otwarty tak jakby trochę świat, chyba. O dobra, to nie, najpierw zbadajmy wszystko to, co jest tutaj po kolei. To teraz przejdźmy przez mur. Tu mam jakiś karton, czy coś się da z nim zrobić? Nie, dobrze. Tu mamy drzwi, no dobrze, zobaczymy, może są otwarte, nie będziemy musieli przez mur przechodzić.
The gate was locked.
Nie, zamknięte. Przecież zobaczymy je.
The wooden gate looked very sturdy.
Mhm. Dobra, sprawdzę, jak to się nazywa, nagrywa i zaraz do was wracam. Oki. E, chyba y, nic mi nie przygłusza, jest dobrze, bo sprawdzałem, także dobrze, lecimy. Tak, no to przechodzimy, czekajcie, e, przechodzimy przez ten mur. Tutaj. E, bawimy się w e, parkura, <laughs> kurwa, nie wiem jak to się nazywa, coś takiego, parkour, nie wiem. E, zanim tam zejdziemy, zobaczymy, czy tutaj nic się nie da. Da się, uuu. Dobra, ja wszystko wolę zbadać, ale tu tutaj już nie możemy, chyba. Nie, nie możemy. Dobra, no to schodzimy tutaj. Schodzimy tutaj, aha, dobra. Tak. I widzimy jakąś bardzo, bardzo ładną zieloną trawkę. Zadbany widać ten, nie wiem, ogród czy coś takiego, co to jest. To mi się podoba. Mam jakąś ławeczkę zieloną. A tutaj obok tej drugiej ławeczki coś leży. Zaraz zobaczymy, co to jest. Najpierw zobaczymy to.
There was a dark wig lying on the ground.
Ciemna peruka, jeszcze tylko coś sprawdzę. Dobra. No to weźmiemy tą perukę.
What have we here?
Peruczkę mamy tutaj, moja droga Niko.
It was a wig, an expensive one too, but more important, it was an exact copy of my own style.
Mhm. Uuu, ktoś... No coś się zacięło? Nie. E, dziwne. E, ktoś się chciał za ciebie przebrać, Niko?
The label inside had been cut out. The killer had covered her tracks.
A...
Almost. There were a few strands of blonde hair inside. So the woman I'm after really has blonde hair, not black.
Aha. Czyli tamta zabójczyni ma blond włosy. Zapamiętajcie, to się na pewno przyda. Dobrze, tu mamy coś. Jak na razie Niko mnie nie wkurwia, także nie będę na razie przeklinał. <laughs> O, sorry, dmucham mikrofon. Dobra, e... Dobra, zobaczymy, co to jest. No na pewno coś się da z tym zrobić. Nie da się? A jest takie... Takie, że prawie widać, że coś się da z tym zrobić. No ale dobra, skoro się nie da, no to nie da. No to dobrze, z tej strony chyba możemy wyjść, czy nie?
The gate was locked.
Nie, zamknięte. No to musimy znowu górą wejść. No i wyruszamy w miasto. No co nam pozostało, nie? Idziemy na miacho.
Mamy jakieś tagi. L E O tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery. Leo tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery. Nie wiem, co to jest. Może ktoś z was wie, nie wiem. Może to jest coś z piłki nożnej, ja nie wiem. Nienawidzę piłki nożnej, nie znam się na tym. No ale dobra, no to idziemy tutaj. Yy, mamy kolejne jakieś tagi za Miko. Aby trochę szybciej... A, możemy biegać, a to dobrze, o. O, tu mam jakiegoś skatera. Zobaczymy. No.
The kid's clothes yelled skateboarder. In case we didn't get the message, he was carrying a skateboard.
<laughs> Dobra, to zagadamy do niego. Spierdolił mi. Ej. A, tu jest, dobra. Zagadamy do niego.
Hi.
Well, hi there, beautiful. You are looking for something?
I might be.
<laughs> You have come to the right place.
O Boże, bym wylał sok!
Right place, right guy, huh?
O Jezus.
That's how it looks to me too.
No dobra.
Were you around a little earlier?
Oh, I've been around a while.
Oh, that's good. I'm a reporter and I need to ask you a few questions.
Najpierw o blondynkę zapytamy.
Have you seen a blonde woman running by?
I haven't seen any women running around. Most babes tend to stop when they see how I can handle a board.
Aha, czyli taki jest typowy y, y, taki chujek. <laughs> Nie wiem, kurwa, jak go nazwać, nie wiem. Legitymacja.
Yeah, you should get yourself a new photographer, honey.
Oh, do you think so?
Drop by my studio sometime.
A, to jest fotografem z tego, co widać. To zapytamy o ciemną perukę.
Take a look at this wig.
Yeah, nice, but not really my style.
<laughs> Nie dziwię się.
The woman who wore this has just killed someone.
I don't blame her. I'd want to kill someone if I had to wear that wig.
Widać, że to jest jakiś taki kurwa trochę projektancik mody, no ale dobra. Zapytamy o Vernona Driera, tego obrzydliwca.
Do you happen to know a guy called Vernon?
Dakota?
Yes.
Yeah, he's cool. Hangs out in the park with his girlfriend.
Where's the park?
A, to już wiadomo, czemu miał stanik w domu.
Just down there, where Twitcher hangs about.
A, to nie był jego.
About Vernon.
Yeah?
I'm afraid he's been killed. Shot.
Oh man, that's too bad. Still, a neighborhood like this, uh, only the brave survive.